Polsko-Niemieckiej Izby Przemysłowo-Handlowej jako organizatora konferencji logistycznej 30 września. Rozmawiamy dzisiaj z jednym z prelegentów tej konferencji, panem Maciejem Wrońskim, prezesem organizacji Transport i Logistyka Polska. To, o czym chcielibyśmy porozmawiać, dzień dobry panie prezesie, to jest tematyka pakietu mobilności.
Dzień dobry.
Pakiet mobilności będzie wchodził stopniowo, będzie wdrażany do 2026, ale już pierwsze zmiany dotyczące operatorów w międzynarodowym transporcie drogowym weszły w życie w sierpniu tego roku. Jest dość kontrowersyjnym aktem prawnym, budzi wiele zastrzeżeń ze strony samej branży. Proszę powiedzieć, co w Pana opinii, jako takiego jednego z głównych architektów na polskiej scenie branżowej, jeśli chodzi o pakiet mobilności i organizacji, które aktywnie konsultują ten pakiet, co jest dla Pana opinii największym wyzwaniem dla branży?
Myślę, że największym wyzwaniem jest to, że pakiet jest to odbiciem wyobrażenia, jakie o transporcie mają politycy i urzędnicy brukselscy. Wyobrażenia, które myślę sięga jeszcze lat 90., natomiast w żaden sposób nie odpowiada współczesnym realiom, w jakich zarówno pracuje logistyka, jak i transport.
Proszę powiedzieć, teraz na tym pierwszym etapie, kiedy zaczęliśmy już dostosowywać się do wymagań z nim związanych, czyli właśnie kwestie dotyczące powrotu do tak zwanej bazy logistycznej kierowców, czy już firmy sygnalizują trudności z wdrożeniem tych założeń?
Pakiet mobilności jest niestety regulacją prawną, która nie jest dopracowana, która była pisana na kolanie. I w związku z tym rodzi ona szereg konsekwencji, w tym także niepewność co do prawa i możliwość nieintencjonalnego jego naruszania. Mówię nieintencjonalnego, no bo po prostu przewoźnik, pracodawca może przeczytać przepis, zinterpretować go, zasięgnąć na przykład opinii prawników, z którymi współpracuje. Oni mu nakreślą, czego ta norma dotyczy. Natomiast w rzeczywistości okaże się, że on jej nie wypełnił, ponieważ interpretacja którejś z licznych służb europejskich kontrolnych jest zupełnie inna. I dam tutaj przykład takich budzących niepewność norm prawnych. Jedną z nich jest na przykład konieczność powrotu kierowcy do państwa, w którym mieści się siedziba firmy, baza eksploatacyjna albo kierowca mieszka. Ja pomijam tutaj już fakt, że Ten przepis został wprowadzony w nieświadomości, że praktycznie rzecz biorąc kierowcy dzisiejsi wobec braku kierowców na rynku, to oni dyktują i nawet w państwach, które wykonują najwięcej długodystansowych podróży, w takich państwach jak Polska, kierowcy pracują zazwyczaj w systemach 2 na 1, 3 na 1, to znaczy, że 2 tygodnie pracujesz, wracasz do domu, 3 tygodnie pracujesz, wracasz na dłuższy odpoczynek do domu, czyli częściej niż to zakłada pakiet mobilności. Ta praktyka umożliwiała generalnie rzecz biorąc elastyczne dosyć podejście. Było jakieś wydarzenie losowe, kierowca musiał zostać, ok, ustalali z pracodawcą, dobrze, dostaniesz rekompensatę. Pakiet mobilności ustawia to na sztywno, bardzo precyzyjnie co do godziny mówiąc, kiedy należy odpowiednie odpoczynki wykonać, kiedy kierowca powinien wrócić do miejsca zamieszkania lub do bazy. I tutaj biorą się bardzo duże wątpliwości, ponieważ tak jak czytam te przepisy ja, większość ekspertów, no to pakiet nakłada obowiązek na pracodawców, obowiązek takiego zorganizowania pracy, żeby mu umożliwić powrót kierowcy, natomiast nie nakłada żadnego obowiązku powrotu tych kierowców na tych kierowców. W związku z tym zarówno niemieckie służby takie jak BAG, jak i ostatnio Inspekcja Transportu Drogowego Polska skłaniają się ku temu, że kierowca, jeżeli nie wróci, nie jest to naruszenie. Istotne jest, żeby pracodawca tak zorganizował pracę, tak sporządził plany tej pracy, zapewnił możliwość na przykład dając do dyspozycji powrót busami czy też komunikacją międzynarodową kierowcy. I to jest jego obowiązek, natomiast kierowca nie musi z tego korzystać. I to jest podejście zdroworozsądkowe. Z tego, co ostatnio słyszałem, także holenderskie służby kontrolne też mają tak zamiar interpretować. Natomiast podczas jednej z ostatnich konferencji z Komisją Europejską, czołowy urzędnik Komisji Europejskiej, pan Eddy Ligelois, stwierdził, że wręcz przeciwnie, to po to Komisja Europejska zmieniała te przepisy, że kierowca ma wrócić, prawda, w te wskazane miejsce w tych terminach i na złożone wątpliwości, że przecież no nie można człowieka zmusić, związać, <laughs> prawda, siłą zrobić, że to jest ograniczenie wolności osobistej, stwierdził w Europie i musimy się liczyć z tym, że każdy ma jakąś ograniczoną wolność. No, był to dla mnie generalnie rzecz biorąc szok, ale widzimy tutaj już pewne takie rozbieżności, pewne trudności z tym związane, które mógłbym jeszcze mnożyć i myślę, że będzie to tematem konferencji, także między innymi dyskusji na ten temat.
Dokładnie tak. Bardzo dziękuję za tą wyczerpującą odpowiedź. Więcej w toku konferencji wszystkich, którzy są zainteresowani tą tematyką, którzy właśnie mają problemy praktyczne z wdrożeniem tego pakietu mobilności i chcieliby posłuchać o dobrych praktykach, o czekających nas zmianach, zapraszamy na rejestrację na konferencję już 30 września. Pozdrawiamy. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia, panie prezesie. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam.